PRL. Podcastowe Radio Lokalne. Na Rami Sound Channel.
Dzień dobry. Czy kojarzycie Państwo mały zakład zegarmistrzowski mistrza Hieronima Kaczmarka mieszczący się w Zduńskiej Woli przy ulicy Łaskiej 16a? Myślę, że większości zduńskowolan jest to miejsce znane. Dzisiaj naszym gościem jest właśnie pan Hieronim Kaczmarek. Ja nazywam się Radosław Michalski i zapraszam do wysłuchania kolejnego podcastu w podcastowym radiu lokalnym z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje.
To jest podcast z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękujemy serdecznie za przybycie tutaj do nas, do podcastowego radia lokalnego. Bardzo nam jest miło. Cieszymy się, że przyjął Pan nasze zaproszenie i znalazł dla nas chwilę czasu. A ponieważ, jak nam wiadomo, jest to podcast z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje, stąd oczywiście moje pierwsze pytanie dotyczące Pana pasji. Tak się zastanawiam, że często ludzie szukają pasji w czymś, co jest na zewnątrz. Tymczasem w moim odczuciu pasja jest tym, co jest w środku, w człowieku i płynie od wewnątrz. Dlatego chciałbym się Pana zapytać, w którym momencie życia zaczął Pan uświadamiać sobie, że ta pasja do zegarów, ich mechanizmów, sposobów działania jest w Panu?
No to jednak z chwilą nauki, bo powiem szczerze, moje życie to było takie troszeczkę schorowane. Jak byłem w szkole podstawowej, to ciągle tam chorowałem na astma, ciągle takie oskrzelowe sprawy. No i tata z mamą nie wiedzieli w ogóle, gdzie mnie tam, że tak powiem, popchnąć, ale no, po szkole podstawowej była, że tak powiem, wywieszka u pana zegarmistrza Kowalskiego, Tomasza, na ulicy Łaskiej 3. No i tam przyszedłem.
A który to był rok? Który to był rok mniej więcej?
To był rok 1976. Pierwsze 2 tygodnie musiałem tak Czy się w ogóle nadaje do zawodu. No i potem szef z szefową jechał na urlop, no to szefowa mówi, no Hiruś mówi, możesz szykować papiery, bo coś z ciebie będzie. No i tak to się zaczęło. No owszem, chodziliśmy do szkoły tutaj, do zawodówki, do wielobranżowej, ale w drugim i w trzecim roku mieliśmy kursy w Łodzi, w technikum, na Bałutach. To tak, w drugim roku 4 tygodnie, a w trzecim roku 6 tygodni bodajże. Mam jeszcze po dzień dzisiejszy te zeszyty. No i po tym, to było w 79 roku, myślę, że we wrześniu czy w październiku, no to zdawałem egzamin czeladniczy w Łodzi u mistrza Sowy. Tam musiałem dotoczyć wałek naciągowy, oś balansową, wyczyścić zegarek. I potem to tak pierwszy, drugi dzień i już teraz nie pamiętam, czy na trzeci dzień w Izbie Rzemieślniczej w Łodzi mieliśmy egzamin teoretyczny. Pamiętam ten dzień właśnie, jak u tego mistrza Sowy, jak już po tym egzaminie, no nie będę wszystkiego mówił, ale no byłem ucieszony, żeśmy tam z grupy wszyscy zdali, także późno, późno przyjechałem pociągiem do domu, koło 22 pewnie. No i tak moja, że tak powiem, kariera się potem zaczynała. Szef wziął mnie jako czeladnika do pracy. Niedużo wtedy, bo nie wiem, około 2000 zarobiłem, jak to te pieniądze były. Ale już miałem pracę, a potem w 84 roku szef poszedł na emeryturę, jak miał 65 lat. No i po nim przejąłem warsztat na Łaskiej 3. Od 84 roku to już na siebie pracowałem do 90 roku. No taki traf był, że ta właścicielka Bednarkowa sprzedała cały ten budynek, co pracowałem panu Bułeczce, no i stało się, wymówienie dostałem, no i musiałem zrezygnować. No i tak 2-3 lata gdzie indziej. Na Nowotki byłem pewnie 3 lata i z Nowotki przeszedłem tu, na Łaską 16A i po dzień dzisiejszy tu jestem.
A mam takie pytanie, jak pan wróci pamięcią do początku pracy w zawodzie, to jakie zegary były pierwszymi, które pan naprawiał i jak pan w ogóle wspomina ten czas od strony pracy zegarmistrza?
Powiem tak, no wtedy akurat to pierwszy rok robiłem, naprawiałem Za okiem, że tak powiem, szefa zegarki, budziki i ścienne żeśmy robili. Dopiero jak w drugim roku nauki szef przyjął drugiego ucznia, to ja już przeszedłem na zegarki naręczne. No bo, że tak powiem, szybko to wszystko poszło. Ja nawet nie myślałem, że to taki obrót weźmie, że ja już będę robił małe zegarki. No tak mnie szef szybko tam, no to widział, że coś mogę więcej, prawda?
Że potencjał jest, tak?
I tak. No i tak to coraz to bardziej lepsze, lepsze firmy zegarki żeśmy robili i lata 80. to no ja bardzo długo robiłem. Musiałem po godzinach, bo naprawdę tych mechanicznych było dość dużo. A po drugie, no przy takim mechanicznym, żeby to rozebrać, złożyć, to jest trochę pracy. Przecież no to była taka robota. W końcu zegarki były drogie i więcej napraw było. A potem dopiero tak w latach już po 80 roku, koło 90 roku, no to już wchodziło wszystko coraz to bardziej bateryjne zegarki. No to potem już, no, żeśmy już te baterie praktycznie zakładali. No ale jeszcze tych napraw takich było mechanicznych. Jakieś tam zegary takie do załączania wody w łazienkach. Coś takiego było też. Co tam były? No stopery, no to normalne, bo to związane jest z naszym zawodem.
Tak.
No myślę, że głównie te zegary, zegary ścienne, stojące.
A na przykład zegary klapkowe, których mechanizm przerzucał poszczególne klapki i te cyfry się zmieniały. Miał pan może styczność z takimi zegarami?
Tak, mam gdzieś takie właśnie. To bardzo mało było tego. No tak nie potrafię już teraz streścić, na jakiej to zasadzie. Z tym, że one były, myślę, że głównie bateryjne. To były zasilanie właśnie takie.
Bateryjne. Mhm.
Tak, taki to ciekawostka faktycznie, to mam takie.
A czy naprawiał pan zegary bardzo duże, gdzieś zamontowane na przykład na wieżach kościelnych?
No, muszę się pochwalić, bo jak jeszcze ksiądz proboszcz tutaj nocny był w kościele Wniebowzięcia, no to poprosił mnie i Żeśmy tam weszli na wieżę, no to ten mechaniczny zegar, który jest, to teraz jest odłączony, bo to jest elektroniczny zrobiony. Ale robiłem wszystkie trzy tarcze, przywoziliśmy z Łodzi, pamiętam, pociągiem ze znajomym, naklejałem cyfry, także te tarcze po dzień dzisiejszy to jest moja robota.
A zastanawiam się, co sprawiało panu taką no, największą satysfakcję, jeżeli chodzi o naprawę zegarów.
Trzeba było jakąś część dorobić, dotoczyć, ośkę czy wałek naciągowy. Jak to człowiek zrobił, to cieszył się, prawda?
Mhm.
To już nie chodzi o finanse, ale samo to, że coś się uratowało. No a te automatyczne z kalendarzem, czy podwójnym, czy no to też nie dla każdego pewnie. No. To już przypuśćmy Tissot automatyczny, a Pobieda, no to jest jedynie czas ten sam, a robota inna, prawda?
Mhm, mhm.
Także więcej kół i bardziej skomplikowany. Może te radzieckie były bardziej prostsze. Natomiast no te, może tak jak już weźmy szwajcarskie, no to one wykonanie miały lepsze.
Tak.
Jak człowiek jak otwieram dekiel zegarka, no to aż miło spojrzeć tam. Wszystko wypolerowane, koła, mostki. Także
No tak, a zastanawiam się, czy zdarzają się takie zegarki, które mają swoją historię i klienci za wszelką cenę chcą je naprawić i przywrócić ich pierwotny stan no, z tamtych czasów.
no to tak jak z ojca na syna, że tak powiem, nie?
Mhm, mhm.
To są takie, tak, owszem. Owszem. Teraz nawet nieraz naprawiam to, pomimo to, że są te bateryjne, kwarcowe, ale no chcę, przypuśćmy, jak tato czy tam dziadek zmarł, to tam wyszukują jakieś tam w szpargałach i to ma być zrobione, bo to jest po dziadku, po babci.
Mhm, mhm.
Także czy się jeszcze da go wskrzesić, że tak powiem, no.
Mhm. I dużo, dużo jest takich zleceń?
No niedużo, ale no zdarzają się i I myślę, że to już powraca to troszeczkę. Jak człowiek posłucha, to aż miło, jak chodzi.
A czy spotkał pan osoby młode, które miały podobne zainteresowania, zamiłowania co pan i chciały praktykować naukę w zawodzie zegarmistrza u pana w zakładzie?
No, jeżeli chodzi w moim okresie, to nawet się nikt nie spytał. No już tak to wszystko wchodziło. Każdy jakąś tam elektronikę, coś, a po dzień dzisiejszy nikt się nie spyta, nikt naprawdę.
A co było istotnego z punktu widzenia tamtego czasu, lat 70., 80., jeżeli chodzi o pracę zegarmistrza? Czy to naprawianie zegarków, czy również ludzie przychodzili, żeby porozmawiać chwilkę, zatrzymać się w tym pędzie życia. Wiadomo, że wtedy troszkę to wolniej wszystko płynęło, ten czas.
Oj.
Ta codzienność zegarmistrza, jak ona wyglądała?
Owszem, no myślę, że to wszystko miało swoje miejsce i jeden do drugiego zajrzał i nie wiem, no i każdy miał czas na wszystko. A teraz tak jakby, nie wiem, tego czasu brakowało. No fakt, że jak człowiek się dorabiał, to i trzeba było pracować długo. Ale no, na wszystko, i na jakieś towarzystwo, i na zabawę, czy coś, no też było, trzeba było sobie wygospodarować czas.
A jak wygląda właśnie taki zwykły dzień w pracy zegarmistrza?
Zwykły dzień to jest, no, zależy jaką porą, bo muszę powiedzieć tak, otwieram, przychodzę, jak zimą palę w piecu. <laughs> I co tam, patrzę, czy zegarki chodzą dobrze, reguluję, nakręcam. No jak już ktoś przyjdzie, to coś tam muszę załatwić z klientem. Robię kawę i siadam i pracuję. No i tak to, mój Boże, do 12, trzecia już jest piąta i tak też ten czas szybko zleci.
A czy jakieś specjalistyczne takie urządzenia wykorzystuje pan w swojej pracy, które pomagają panu odpowiednio naprawiać te zegary?
No już teraz, że tak powiem, w elektronikę się już za dużo nie bawię. Nie powiem, że nie potrafię tego zrobić, ale no co, no czyścimy jeszcze zegarki w takich, mam maszynę Elmę NRF-owską, płynie czyszczę w benzynie, w suszarce, no ale to oczywiście trzeba rozebrać cały zegarek w koszykach takich Specjalnie do tego przygotowanych. Do zdejmowania szkieł. No teraz już pająk jest, szczerze powiem, niepotrzebny, bo są szkła płaskie, szklane. Pająk to jest taki do szkieł plastikowych. Nakłada się na szybkę, zakręcam i wyjmuję szkło, bez żadnego tam uszczerbku. I potem je mogę założyć. Jak tam chcę poprawić wskazówkę czy sekundnik, to zakładam z powrotem. No to takie udogodnienia też były. Wiertła, wiertarki, różne takie naprawdę, co niespotykane, jak niektórzy wchodzą, to a co to jest, co to jest? No także, no mam trochę tego, ale tak jak mówię, no teraz już bardziej ta elektronika wchodzi i to idzie na bok. No są tacy, którzy przychodzą, żeby jeszcze coś tam dorobić, dotoczyć. No teraz pewnie ze 2 czy 3 takie przyjąłem, no to osie balansowe do kieszonkowych będę dorabiał. No także nie każdemu się to chce. Najłatwiej baterię założyć i wziąć pieniądze, a przy czymś takim, no to trzeba troszeczkę pracy włożyć i czasu.
A jeżeli chodzi o wybór zegarka, to takie krótkie pytanie. Elektroniczny czy nakręcany mechaniczny?
No bez wątpienia nakręcany. Nakręcany, bo mechaniczny oczywiście. No bo te, mój Boże, te rozbiorę, chociaż wiem, co tam jest. Elektronika siądzie, cewka, no to co już z tym? Wymieniać trzeba cały układ i do śmieci.
Nie do śmieci.
A tu niechby tam ośka była zepsuta, czy oś wahnika, czy koło jakieś, czy coś do datownika. Mówię o mechanicznym. To sięgam z szuflady, bo ja jeszcze mam trochę części. Sięgam i robię i mam.
Mhm.
A przy takich, no niestety. Nawet klient przyjdzie, to pyta się, czy to się opłaca, bo wie pan, że to jest taki, a nie inny. No i nie naprawiam, tak.
Czy wyrzucić? Tak, czy wyrzucić, czy nowe kupić?
No.
A jakiś taki zegarek albo mechanizm, który sprawił panu najwięcej problemów, gdzie pan musi poświęcić na to, nie wiem, tydzień czasu.
Na tą chwilę mam taką omegę, no mam to rozebrane i czekamy pół roku i potrzebna mi jest pół beczka, wałek naciągowy i koronka. Koronkę zdobyłem, wałek naciągowy owszem, a pół beczki nie mogę nigdzie zdobyć, nawet w serwisach. Także no to na tą chwilę, tak jak mówię, ale było takich, no głównie to czy jakiś ząb dorobić w bębnie, no jeden, dwa mogę, ale więcej już nie, bo będzie jeden przy drugim za słabo. Także no Było tych ciekawostek takich trochę, bo to tak jak mówię, no ludzie niektórzy pytają się, ile to będzie kosztowało i panie mówi, to się nie opłaca i żeby nie dorabiać, nie robić. No są tacy, a są tacy, którzy mówią, ile będzie kosztowało, rób i koniec.
No tak, a czy zdarzają się klienci, którzy przyjeżdżają spoza Zduńskiej Woli, spoza nawet województwa łódzkiego, po to, aby naprawić swoje zegary właśnie u pana?
Owszem, no niektórzy do Warszawy przenieśli się i tam szukają, też nie mają. I jak na jakiś tam weekend coś przyjeżdżają do mnie. Czy nawet z Warszawy. Teraz miałem znajomego, dzwoni do mnie z Nowego Jorku. Aż. Tak, co tutaj ma rodzinę, no to ci przynoszą do mnie. Także no jak mogę, to ratuję, dopóki człowiek żyje. I ci, którzy powyjeżdżali do szkoły i tam się osiedlili, przypuśćmy we Wrocławiu, w Poznaniu, no to przyjeżdżają do mnie i mówią: panie Hirku, żeby pan był tu cały czas, proszę nie malować, nie zmieniać nic z wnętrza, tak ma być. No to jest zaczarowane miejsce.
No dobrze, a czy zastanawiał się pan jeszcze nad tym, że gdyby pan nie poszedł tą drogą, to czy w jakimś innym zawodzie by się pan odnalazł?
Nie wiem, początkowo myślałem o cukierniku, ale to mi wszyscy odradzili z uwagi na te moje duszności i astmę. Powiem tak, że nie żałuję tej drogi. Już, że tak powiem, kocham to. Jeszcze raz bym to samo, myślę, wybrał, tak.
Wybrał.
Aj, póki będę świadomy i będę żył, to będę, myślę. Bo to taka pomoc jest też ludziom.
I na koniec tego podcastu chciałbym się pana zapytać, czego panu życzyć, oczywiście oprócz zdrowia i oprócz kontynuowania tej swojej pasji, jeżeli chodzi o naprawę zegarów.
Czego mi życzyć? No każdy sobie życzy w tych czasach zdrowia. I tego życzę sobie też. A po drugie, no, żebym jeszcze w tym miejscu trochę popracował, co pracuję. Chociaż do emerytury.
No tak.
To sobie życzę najbardziej.
To życzymy tutaj wszyscy panu tego, żeby właśnie te życzenia się spełniły, do pracowania w tym miejscu na Łaskiej 16A Jeszcze te 4 lata, 5 lat, tak?
Tego. No daj Boże, tak.
4 lata, 5 lat. Dziękujemy pięknie, że przyjął pan zaproszenie do podcastowego Radia Lokalnego.
<laughs> Dziękuję.
Przypomnę jeszcze dzisiaj moim gościem był pan Hieronim Kaczmarek, zegarmistrz zduńskowolski, chyba wszystkim znany, którego zakład mieści się przy ulicy Łaskiej 16A. Audycję prowadził i realizował Radosław Michalski. Dziękuję i do usłyszenia.
Do widzenia, dziękuję.
To był podcast z cyklu Zwykli ludzie, wielkie pasje. PRL. Podcastowe Radio Lokalne. Na Rami Sound Channel.